Ladies and gentlemen, let me introduce in a very fast way, starting by your left, Marcin Pryslak, Poland. Sergei Danilets, Ukraine. Aristide Pomni, Germany. Denis Romanov, Russia. And Tomasz Marzec, Poland.
Gentlemen, quarter turn to the right. Turn to the rear. Right.
Uśmiech.
Face front.
I mocne nogi.
Full bicep. Side chest.
Super.
Back double bicep. Side tricep.
I uśmiech.
Face to the judges. Vacuum pose.
Super.
Thank you. Thank you. Abdominal thighs. And your favorite classic pose.
Super. Nogi.
Thank you, gentlemen. Relax.
Każdy ma to samo, nie?
No. Tam dwóch mistrzów świata sobie siedzi.
Skąd wiesz?
Co to, Tomasz?
Co?
Co to jest?
Kolorowe drinki. Szymon wybierał jak coś.
Siema, a więc tak jak widzicie, piąte miejsce. W ogóle sorry, nie zwracajcie uwagi, że nagrywam to 2 tygodnie po zawodach. Szczerze przyznam, że byłem zmęczony i fizycznie, i psychicznie tym wszystkim. Chciałem po prostu się zresetować, odciąć na chwilę od tego. Także dogrywamy to dopiero po jakimś czasie. Piąte miejsce. Nie jestem zadowolony, no bo nie startuję się po to, aby zajmować piąte miejsce, nie po to się tak męczymy. Nie po to walczymy, żeby ciągle iść do przodu, aby zajmować piąte miejsce. Ale nie jestem też zawiedziony, bo wiem, że na dużo więcej, może na trochę więcej było mnie stać, ale na dużo więcej raczej nie. Z tego, co przygotowałem na te zawody, jestem w miarę zadowolony. Czy wyszedłem na 100%? Nie wiem, ale na pewno, jeżeli nie na maksa, to prawie na maksa, także z tym jest ok, nie mam sobie nic do zarzucenia. Także nie jestem jakiś zawiedziony. Chciałem mieć medal, tego medalu teraz nie ma, ale jest ok. Wspomnę jeszcze, że moją kategorię wygrał Marcel Przyszlak, także tutaj jeszcze raz, bo oczywiście na żywo już mu gratulowałem, jeszcze raz wielkie gratulacje, zajebista robota. Tam jeszcze na Mistrzostwach Świata w Taragocie kategorię kulturystykę ciężką, czyli Open, wygrał Szymon Łada. No i tutaj też jeszcze raz wielkie gratulacje. Co do Szymona, to już jest jego trzeci tytuł Mistrza Świata. Także moim zdaniem, jak na polskie warunki, no jest to po prostu zawodnik wybitny. To teraz może jeszcze takie ogólne podsumowanie tego mojego całego sezonu. Zacząłem na początku września od zawodów w Grecji, w miejscowości Napfolio. Tam przyznam szczerze, że troszeczkę źle zaplanowałem redukcję i szczerze nie byłem jeszcze gotowy na te zawody. Wyszedłem ze słabą formą. Odstawałem tam od czołówki, odstawałem od tego, co pokazywałem kiedyś tam rok, 2 lata temu na zawodach, 3, nawet 4, nawet jak zaczynałem, to miałem już lepszą formę na niektórych zawodach. Ale pojechałem, bo to była jedyna szansa, aby dostać się na Arnold Classica, bardzo chciałem tam wystartować, ponieważ startowałem tam rok temu w amatorach i świetnie mi poszło, także świetnie to wspominam, wygrałem tam kategorię kulturystyka klasyczna i jeszcze Open, także dlatego chciałem drugi raz tam wystąpić w tym roku, już jako tak zwany zawodowiec. I na tych zawodach zająłem 6. miejsce. Także, a warunkiem, aby wystąpić na Arnold Classic, było zajęcie 5. miejsca. Także tylko mi brakowało, zwłaszcza jeszcze patrząc na tabelę z punktacją, no to miałem dokładnie tyle samo punktów, co zawodnik z 5. miejsca, także jakieś tam detale zadecydowały. Ale później wydaje mi się, że wyszło mi to na dobre. A może jeszcze wspomnę o tym, że na tych zawodach naprawdę ledwo, ledwo cudem wszedłem w limit. No dosłownie.
Ledwo przeżyłeś te zawody.
I no, można dobrze, że od jakiegoś czasu prowadzi mnie Adam Rębiś, a nie prowadzę się sam, tak jak to kiedyś robiłem. To wydaje mi się, że dzięki Adamowi, no tam powiedzmy, wszedłem w ten limit i jeszcze przeżyłem dodatkowo, także to na plus.
Także wynik był słaby, ale nowe doświadczenie, bo naprawdę tam to, co zrobiłem ze swoim organizmem, no to była już no, lekka przesada, taka jest prawda, no ale no musiałem wejść w ten limit. Dobra, i co? Także te zawody, można tak powiedzieć, tak średnio poszły. I nie dostałem się na Arnold Classic, ale później wyszło mi to na dobre, ponieważ zamiast na Arnold Classic na początku września wybrałem się na zawody do Chin. Więc wybrałem się na zawody do Chin. Byłem bardzo nakręcony na te zawody, bo szczerze uwielbiam startować tak daleko. Jest to zawsze coś innego, długa podróż, no inna kultura, inny świat, długi powrót. No i z tymi zawodami też wiązał się lekki stres, ponieważ tam trzeba było wyrobić wizę. No ja zdecydowałem się na to dosyć wcześnie, więc tą wizę udało mi się normalnie wyrobić. Ale na te zawody z całej Polski miałem zamiar polecieć tylko ja i Radek Smyk. A Radek Smyk no z tą wizą się trochę tam opierdalał, ale dlatego, bo był na Arnold Classic, więc no był na jednej wycieczce, to nie mógł się starać o wizę. Dopiero jak wrócił, to złożył tam wszystkie potrzebne papiery, a to było troszeczkę za późno. I też niestety, bo niestety ambasada była tam przez jakiś okres zamknięta akurat w tym czasie. No i tam naprawdę musiał poruszyć trochę znajomości, ale też musiał no, powalczyć trochę o tą wizę. Musiał się wybrać do Gdańska bodajże 2 razy i tam po prostu, no może nie prosić się, nie wiem jak to określić, ale po prostu gdzieś tam wpłynąć na pracowników ambasady, aby mu tam to wyrobili, nawet nie w trybie przyspieszonym, bo w trybie przyspieszonym to ja miałem robotę, ale no po prostu tak, żeby mu to wyrobili na miejscu, co jest, no co myśleliśmy, że jest praktycznie niemożliwe, no jednak jest. Także wybraliśmy się tam we dwójkę, no i tam przygotowałem już świetną formę, być może życiową, zawody wygrałem, także tutaj naprawdę z tych zawodów wyciągnięte 100%, jestem mega zadowolony. No i po nich wzrosła mi naprawdę pewność siebie i zaledwie 6 dni później miałem kolejne zawody w Madrycie. I tutaj ten tydzień wyglądał u mnie tak. Zawody w Chinach w niedzielę. Cały poniedziałek jeszcze byłem w Chinach, bo wracaliśmy dopiero we wtorek. No powrót oczywiście długi, bo na 3 samoloty, później jeszcze z Warszawy oczywiście do siebie musiałem dojechać pociągiem. Także w domu byłem u siebie dopiero w nocy z wtorku na środę. U siebie w Katowicach tylko całą środę i w czwartek po południu już ruszaliśmy w kierunku Madrytu. Także zrobiłem jedynie 2 treningi siłowe, trochę cardio. No i kolejna podróż też była dosyć długa, bo tam długo czekaliśmy na samolot. Później jeszcze Podróż z lotniska do naszego apartamentu też trochę trwała. No i zawody oraz weryfikacje były w sobotę. I przyznam szczerze, że wyszedłem czy dużo gorszy. No na pewno gorszy niż w Chinach i zająłem 5. miejsce. Konkurencja była podobna. Nie zasługiwałem na więcej zdecydowanie. No cóż, gdybym wiedział, że wygrałem w Chinach, no to pewnie bym nie wybrał się do Madrytu, no ale te dwa starty już musiałem sobie zarezerwować noclegi, przeloty już wcześniej, także przed Chinami już rezerwowałem Madryt, no bo nie byłem pewien, czy się dostałem na Mistrzostwa Świata, ale dostałem się dzięki Chinom, także ten start w Madrycie, można powiedzieć, był trochę niepotrzebny, no ale był, także jest ok, ale on był chyba najgorszy z tych moich wszystkich startów w tym sezonie. No ale dzięki Chinom zakwalifikowałem się na Mistrzostwa Świata. O nich mówiłem na początku, także już wiecie, jak poszło. I na ten sezon to tyle. Jak dla mnie był on bardzo męczący, być może najbardziej męczący ze wszystkich moich sezonów startowych. Także teraz czas na odpoczynek i nie myślę zupełnie o kolejnym starcie. Nie wiem, kiedy on będzie, nie jestem w stanie powiedzieć, bo jak na razie głównym celem będzie się doprowadzenie do całkowitego porządku, do idealnego zdrowia, a być może tam coś jeszcze jest nie tak. Nawet jeszcze minęły 2 tygodnie, ale jeszcze tego nie sprawdziłem. No bo nie ma sensu tak od razu. Najpierw muszę tak sobie, powiedzmy, no, schodzić ze wszystkiego powoli i dopiero gdy pewne rzeczy tam się unormują, to zrobię badania, no i naprawię, co będzie trzeba naprawić i dopiero gdzieś tam pomyślę o kolejnych startach. Ale oczywiście spodobał mi się ten YouTube, jest całkiem fajnie. Także nagrywania oczywiście nie przerywamy, chociaż na razie nie mam takiego pomysłu na siebie, co nagrywać w okresie bez startów, ale coś tam się wymyśli. Dobra, ty już masz, no to... Aha, w sumie dobra, na razie jest, bo szczerze mam już dość trochę tych wycieczek, bo te podróże no, są naprawdę męczące, mimo że lubię latać samolotem, no to raz, drugi można się przelecieć, ale żeby siedzieć w samolocie kilkadziesiąt godzin w przeciągu miesiąca, no to jest to trochę męczące. Ale wypada nam jeszcze jedna wycieczka, a to dzięki Piotrkowi Domagalskiemu, ponieważ pomagałem mu trochę w przygotowaniach i dostał się na Mistrzostwa Świata Juniorów, a w tym roku wypadają one w Budapeszcie i bardzo dobrze. Jak ja startowałem w juniorach, to mieliśmy w Salwadorze aż. Teraz na szczęście są w Budapeszcie, także bardzo blisko, więc wybieramy się z Piotrkiem, żeby mu tam trochę pomóc. No i też zobaczyć trochę tamtej okolicy Budapesztu, bo chyba fajne miasto. Także tam będziemy nagrywać. Zobaczymy, jak pójdzie Piotrkowi. No, formę ma całkiem niezłą, uwierzcie mi, widziałem się z nim kilka dni temu. Także no, nie będę mówił na co tam liczę, ale myślę, że jest w stanie coś ugrać. I na pewno to uwiecznimy na filmikach. A co dalej, to zobaczymy. Jak na razie dziękuję Wam za uwagę. No i tak ogólnie, Fajnie, że jest jakiś odzew i fajnie, że to się wszystko rozkręciło, bo już niektóre tam filmiki mają około 10 tysięcy wyświetleń. No i zaczynając te kilka miesięcy temu, no nie wiedziałem, jak to pójdzie, a teraz jestem z tego naprawdę zadowolony. Taki odzew jest naprawdę wystarczający, powiedzmy. Także dziękuję Wam bardzo i na razie trzymajcie się. Widzimy się za jakiś czas.